Dzień dobry, dzień dwudziestego szóstego grudnia, powoli zbliżamy się do końca Vlogmas. Kończy się też czas świąteczny, jutro już większość z nas pójdzie do pracy i myślę, że w tym wolnym czasie warto by się zastanowić nad tematem dzisiejszej karty. A nosi ona tytuł Problemy, które dziedziczymy po przodkach. Kilka dni temu słuchałam nagrania poświęconego finansom i tam usłyszałam dość ciekawą rzecz. Otóż przeprowadzono badania na rynku amerykańskim i okazuje się, że to, czy urodzimy się w rodzinie bogatej czy w biednej, wpływa bezpośrednio na to, jak później wygląda nasze życie i czy mamy szansę osiągnąć bogactwo. Powyżej pięćdziesiąt, powyżej osiemdziesięciu procent młodych osób, które rodzi się w rodzinach biednych, będzie biednymi nadal po sześćdziesiątce, kiedy już się zestarzeją. A jeżeli chodzi o osoby urodzone w rodzinach bogatych, to ponad osiemdziesiąt procent osób ma szansę zdobyć ponad milion, czyli być bogatymi i przekazać potem to bogactwo dalej, gdzie dzieci będą mogły dalej się bogacić. No i teraz warto by się zastanowić nad tym, ponieważ to oznacza, że nastawienie na przykład do finansów, nastawienie do tego, w jaki sposób żyjemy, jak patrzymy na pewne rzeczy, jak postępujemy, jest dziedziczone po przodkach. Czyli bardzo często przenosimy do swojego życia problemy, które zostały po prostu odziedziczone w związku z tym, że jesteśmy wychowywani w pewien sposób. Są nam wpajane pewne ideały, zasady moralne, mamy przekazywane pewne wzorce kulturowe, wzorce rodzinne i to potem przekłada się w życiu dorosłym na to, jak my postępujemy. To jest bardzo ciekawe zjawisko i ja zetknęłam się z tym zjawiskiem już w młodym wieku. Otóż y, miałam taką koleżankę, przyjaciółkę w latach dziecinnych, która wychowywała się w domu, gdzie była tylko ona, matka i babcia. Babcia była osobą samotną. Nie znam historii babci, więc nie będę tu opowiadać, natomiast jej mama y, rozwiodła się z mężem i nie żyli wspólnie. I w jej domu rodzinnym bardzo często padały zdania, że jej ojciec jest nieodpowiedzialny, jest niedobrym człowiekiem i nie są, dlatego jej mama postanowiła się rozstać. I żyły sobie tak trzy kobiety razem. Kiedy moja koleżanka dojrzała i stała się dorosłą kobietą, znalazła sobie mężczyznę i wyszła za mąż, bardzo szybko jej małżeństwo się rozpadło i ten trend powtarzania tego, że ten mężczyzna był niedobry, został powtórzony. W międzyczasie, kiedy jej małżeństwo się rozpadło i znowu żyły sobie w trójkę, a w zasadzie w czwórkę, bo ona też urodziła córkę, żyły sobie w czwórkę razem i narzekały na dziadka i tatę.
Babcia tej kobiety zmarła i niespełna rok po tym, kiedy jej babcia zmarła, jej matka z powrotem zeszła się z jej ojcem i stworzyli udane małżeństwo. Wrócili do siebie i przez wiele lat żyli razem wspólnie. Natomiast moja koleżanka przez długi czas żyła właśnie sama i później okazało się, że wpajając swojej córce to, że ojciec jest niedobrym człowiekiem, doprowadziła do sytuacji, że kiedy jej córka wyszła za mąż, to jej małżeństwo znowu się bardzo szybko rozpadło. Czyli mamy taką sytuację, że babka była sama, matka była sama, córka była sama, wnuczka była sama. Każde z tych małżeństw się rozpadało. Matka wróciła do, do ojca i ułożyła sobie życie już kiedy babcia nie żyła i dalej żyła później szczęśliwie z tym swoim pierwszym mężem. Tworzyli cudowne, szczęśliwe małżeństwo. Oni już wszyscy nie żyją, oprócz mojej koleżanki i jej dzieci, więc mówię tu o osobach nieobecnych. Moja koleżanka, wyobraźcie sobie, kiedy jej matka zmarła, wróciła do swojego męża i stworzyli znowu szczęśliwe małżeństwo. Czyli mamy powielenie tej całej historii po raz kolejny. Czy to samo zrobi jej córka, kiedy ona odejdzie z tego świata? Nie wiem, ale zobaczcie. Pewne wzorce kulturowe i pewne wzorce zachowań przekazywane w tej rodzinie z kobiety na kobietę powodowały, że, że te kobiety nie umiały stworzyć szczęśliwego małżeństwa. Dochodziło do rozpadu tych małżeństw. I dopiero kiedy starsze pokolenie znikało, młodsze pokolenie wracało i, i na nowo jakby budowało te małżeństwa. Czyli zobaczcie, te problemy rodzinne, te traumy rodzinne, historie rodzinne bardzo intensywnie na nas wpływają. Czy można to zatrzymać? Oczywiście, że tak, ale pierwszy warunek, jaki powstaje, jest taki, że warto się im przyjrzeć i sobie je po prostu uświadomić. Uświadomić to sobie, że mamy taką historię, jest taki problem w rodzinie, który gdzieś tam trwa od wielu, wielu, wielu pokoleń i że my ten problem przenosimy do swojego życia, a tak naprawdę on nas nie dotyczy. Taka sytuacja może być na przykład z finansami. W mojej rodzinie mój pra, pra dziadek był niestety zbyt imprezowy i przehulał cały majątek. I w mojej rodzinie bardzo długo tkwił taki mit, taki problem, że pieniądze znikają, majątek znika, przepada, go nie ma. I dopiero mój ojciec zanegował ten mit. Zaczął prowadzić inny tryb życia, chociaż jako młoda osoba też był bardzo hulaszczy, dojrzał, zrozumiał, że to jest błąd, że trzeba to przepracować, trzeba to zmienić, zmienił i już mnie uczył inaczej.
I ja, będąc młodą osobą, już, mimo że gdzieś tam pewne ciągoty miałam do hulaszczego życia, prowadziłam to moje życie troszeczkę inaczej. Czyli ten problem rodzinny, takiego bawimy się, co jutro będzie, nie ma znaczenia, wpływał bardzo intensywnie na to, jak poszczególne pokolenia żyły, jakie miały problemy, w jaki sposób sytuacja się rozwijała. Zastanów się, moja droga kobieto, czy u Ciebie w rodzinie także występują podobne problemy. Ten problem może dotyczyć kwestii dbania o zdrowie, podejścia do zdrowia, może dotyczyć finansów, może dotyczyć właśnie kontaktów międzyludzkich. Bardzo często taki problem dziedziczony po przodkach to to, że nie ufamy ludziom z otoczenia, bo uważamy, że wszyscy chcą nas skrzywdzić, bo gdzieś kiedyś ktoś w rodzinie został skrzywdzony. Bardzo często dotyczy to właśnie trwałości małżeństwa. Bardzo często dotyczy to wiary w to, że nie nadaję się do związku, nie potrafię być w związku. Te problemy mogą ciągnąć się z pokolenia na pokolenie, z pokolenia na pokolenie. My dzisiaj mamy dostęp do ogromnej wiedzy psychologicznej, mamy możliwość przechodzenia terapii, mamy możliwość pracy z coachami, z takimi osobami jak ja i możemy te problemy dziedziczone po przodkach zniwelować, a powiedziałabym nawet odrzucić, całkowicie zlikwidować, doprowadzić do stanu czystości i doprowadzić do sytuacji, w której te problemy nie będą nam towarzyszyły. No bo w tych badaniach finansowych okazuje się, że około dwadzieścia, niecałe dwadzieścia procent tych ludzi pochodzących z biednych rodzin po przepracowaniu tych problemów rodzinnych, zauważeniu tego, że, że tak to wygląda i postanowieniu, że będą robić inaczej, jednak ten majątek zdobywa i zostają ludźmi bogatymi. Więc jest to możliwe, że możemy z tych problemów rodzinnych zrezygnować. Zastanów się, czy ty masz taki problem. Możesz nawet go napisać, bo kiedy my go piszemy, na przykład tu pod filmem, to my go tak bardzo widocznie widzimy. On wtedy dla nas staje się jasny i łatwiej jest wtedy pracować, kiedy sobie go zmaterializujemy w postaci treści, w postaci tekstu. Więc życzę Ci, żebyś rozpracowała swoje problemy, które dziedziczysz po przodkach i żebyś mogła z czystą kartą w nowym roku iść w nowe, żeby po tych świętach, po tym okresie wolnym móc zająć się swoim życiem tak, żeby odnieść sukces i być szczęśliwym i zadowolonym. Dziękuję Ci, że jesteś. Zapraszam Cię, jeżeli lubisz tematy rozwojowe, szczególnie relacyjne, do zasubskrybowania mojego kanału.